Witam w nowym roku. Yy, ciągnę drugą stronę teraz już. Yy, tą prawą, co robiłem ostatnio, to tutaj już sobie wymalowałem tym pożeraczem rdzy. No nie widać, bo światło z drugiej strony teraz. Ale zamalowałem, żeby to mi schło. To, sorry za huk, ale turbo śmigła mi działają, żeby do tego drugiego pompować ciepło. Ale powiem wam, że sytuacja tutaj jest podobna, czyli tam na górze też, jak widzicie, przyświecę troszkę, o, też oczywiście jest to samo. Niedopryskane barankiem, no i sama rdza. Na szczęście to jest tylko powierzchowne w tym, w tym miejscu, więc nie ma problemu. Umyłem trochę to, przygotowałem. Ta powłoka z tej strony też pęka, nie wiem, co to się z nią dzieje, ale też pęka i z tej strony, z drugiej strony raczej. O, sorki za światło. Jak myłem, to tutaj gumy wyciągałem, żeby zobaczyć, co jest w środku. To jak widzicie, to tutaj jest czyste wszystko już, o, czy tutaj śrubokrętem, bo się łuszczy to, jest popękane i normalnie odpada. To coś, zresztą całe widać, że jest popękane. No, no, no nic, ale ogólnie nie jest źle na górze. No ale niestety tyle dobrego, bo w tym miejscu, co mówiłem o tym pęcherzu, to takie coś jest. A kurczę, miga światło, może latarka będzie lepsza troszkę. Tak, latarka jest lepsza. Jak widzicie, pęcherz był. Nie było na nim widać uszkodzeń, więc liczyłem, że będzie to mimo wszystko tylko powierzchowne, ale no niestety to wygniło od środka. Jak widzicie, tą drugą blachę tutaj jest w środku czysta. Zgniła tylko ta blacha zewnętrzna. Także to będzie ten kawałek do wycięcia i do odbudowania, ale to tak jak mówiłem już pięćdziesiąty raz, nie teraz. Teraz po prostu to zabezpieczę, pomaluję tym pożeraczem rdzy i zapodkładuję to. Na razie to po prostu tylko zaklepię młotkiem, bo troszkę to powywijałem śrubokrętem, żeby to Tak zostało. Bo mówię, ja nie zamierzam nim jeździć gdzieś po jakichś wodach i tak dalej. Nie zamierzam też za bardzo po myjniach nim jeździć. Więc mówię, przygotuję to, tylko zabezpieczę i, i tyle. A jak będę robił blacharkę już ogólnie, to wtedy się za to wezmę. A podejrzany jest wlew paliwa, ponieważ tutaj tak przedtem patrzyłem, bo ta dziura jest, o, tu jest wygnite właśnie, o. Tu jest ta dziurka i jak się przypatrzymy, to tutaj taki jakby płynie strumyk, o, tam jest na tym konserwacji widać. No i to spływało tam na sam dół, a tam jest właśnie najniższy punkt. No i tam widocznie ta woda wpływała sobie między blachy, stała i sobie to powoli korodowało. Czyli będę musiał też uszczelnić to, tą, tą wytłoczkę wlewu paliwa z błotnikiem. Tutaj z tej strony, od środka, o, no dobra, nie mam kluczyków pod ręką. Otworzyć będę musiał to ładnie, zobaczyć, spróbować zaizolować, żeby mi się nie wlewała tam dalej woda, bo, bo będzie to samo, powtórka będzie. Wiadomo, że to trochę zejdzie, zanim zgnije, ale no ale po co ma gnić? Także niestety tak to wyszło brzydko. No ale nic, tak jak mówię, na razie tyle. Yy, potem będę coś tam z tym robił. Teraz tylko zabezpieczę. Yy, wnękę wymyłem koła, więc już biorę tego konwertera całego Presto. No i pomaluję wszystko, co jest. A na górze tam szczotką wkrętarkę wezmę i wiertarkę i na szczotkę, szczotkę założę i to wyczyszczę na górze, żeby to trochę ściągnąć tego rdzy, tej rdzy mimo wszystko. I zamaluję to, zamaluję to. Tu jeszcze troszeczkę popukam młotkiem, żeby wyszło tej rdzy, dmuchnę powietrzem, bo tutaj na dole jeszcze pyłu troszkę jest. I zamaluję to tym konwerterem, a potem na to pójdzie podkład i na razie zostanie tu. Ewentualnie nie wiem, czy czegoś, no może zasmaruję czymś, żeby ewentualnie jak mimo wszystko pojadę na myjnię, żeby mi się tutaj woda nie wlewała, bo będzie, co to wejdzie, będzie tu stało znowu. <clears throat> Więc może to zaciapię czymś na razie, czy nad głupim smarem potem, więc tu jeszcze nie wyschło, bo tam dosyć dużo wlałem tego szajsu, ale większość już jest ok, więc działamy dalej. Witam ponownie. Powolutku działam sobie. Troszkę podmalowałem tej rdzy, że tak powiem. Zakleiłem tu na razie tylko dwa otworki, bo no bo tutaj akurat przychodzą śruby od zderzaka. No a tutaj ten otwór długi też do zaklejenia, ale tam jest ten uchwyt o, holowniczy, także no na razie to zostanie. Tego nie będę na razie kleił.
Ech, tutaj zamalowałem ile się dało, żeby to zala... No teraz wczoraj malowałem tu, a dzisiaj od środka, tam też wlałem trochę farby. Zresztą widać, że, że wyciekło troszkę, więc zaklepię to tylko teraz młotkiem, żeby to nie było takie wystające i zasilikonuję czymś, nie? Jakimś zwykłym silikonem, żeby po prostu przy, yy, przy naprawie tego łatwo yy, zeszło, bo jak, jakbym dał coś grubszego, to znaczy grubszego, jakąś masę, to potem by było skrobania, a po silikonie powinno szybko pójść. Także tu mam już pomalowane. Tam wnęki też mam tu porobione już, gdzie była rdza, tam wyczyszczone, podmalowane. Tutaj ten przód też jest podmalowany. Tu nawet podmalowałem tą dziurę trochę. I w środku. Tam, tam widać nawet, jak się przyglądnie. O właśnie, że zgnite jest tylko tutaj, co jest dziura, a głębiej wszystko jest w konserwacji. Także tutaj ten, ten, ten tylna część będzie dobrze, aż do tamtej dziury, przy dziurze i potem jeszcze przód. Także takie jakby trzy miejsca, więc nie będzie wycinane. Ale to wszystko wyjdzie, jak mówię już kolejny raz, wszystko wyjdzie przy, przy próbie yy, naprawy blacharki, no bo to z wierzchu zawsze wygląda fajnie, a potem się wycina blacha, z tyłu nic nie ma. No i co tutaj? Tutaj pomalowałem tą belkę też farbą, ponieważ ona miała takie ślady nalotu rdzy i była bardzo cieniutka farba, warstwa farby na tym, więc podmalowałem. Te tyły, co koła rzucają błotem, to też to podmalowałem. Tu te wnęki, które były yy, zardzewiałe tutaj, co malowałem tym konwerterem rdzy, też zamalowałem. Także tu jest ok. Tutaj to samo zamalowane. Ładnie. No i z drugiej strony to tak samo jest ten, te otworki w progu, co są widać dwa. No to też tam nalałem troszkę farby, no ale mówię, to na razie zostaje. Ten tył tutaj też jest wymalowany. I tam góra również, o. Także rdza wyczyszczona, podmalowane. Tutaj jeszcze z tej strony ten wspornik był taki troszkę na dookoła, co blacha jest zgrzana, to były takie punkty, więc też podczyściłem i podmalowałem to, żeby to tam nie wpływało dziadostwo. Także tutaj mam już chyba porobioną tą blachę.
Nie będę tam bardziej, że tak powiem, się z tym chyba bawił na razie, bo nie ma sensu. Tutaj też ta rdza co jest. O, to też wezmę to zaklepię młoteczkiem, żeby to wróciło na swoje miejsce do czasu naprawy blacharki. Także powinno, powinno być. Tutaj jest w miarę wyczyszczone. Może cofnę troszkę obraz. O właśnie. W miarę wyczyszczone. No, konserwacja jest na, na tym, na, no, ale no nie, nie ma sensu. Nie będę tego naprawdę, powiem wam, że czyściłem o ten element tutaj przód te, tej wnęki koła. No powiem wam, że no zeszło tego trochę. Ale ile poszło benzyny, ile się musiałem omachać szmatami. Jakby to była równa powierzchnia, nie byłoby tej gumy czy coś, no to by to schodziło. A tu yy, myję, myję i myję, a tu zostaje w tych dołkach ten, ta guma też się troszkę robi miękka, zaczyna się to ciągnąć wszystko, także no nie, nie, nie ma sensu. Zostaje ta konserwacja i no troszkę wygląda to tak nie tak jak chciałem, ale no ale no tak zostanie, także tu już mam przygotowane, wymyte, jakby nie było. Czekajcie, o. Yy, co jeszcze? Przewody hamulcowe tutaj też mam już wyczyściłem, przeglądałem, nie ma tutaj w sumie żadnej rdzy. No, no trochę te śruby troszkę, ale to przecież to jest, to jest normalne. Yy, także tłumik tam troszkę opuszczony, bo teraz tą blachę wyczyściłem, więc nawet leży. Yy, będę musiał ją... O, to nie ta, no to jest ta tutaj do tyłu. Także będę mógł powoli to też składać. I przód, właśnie, muszę iść na przód, bo muszę zdjąć jeszcze raz, rozebrać tutaj ten, ten, tą dźwignię, bo tutaj mam duży luz. Nie wiem, czy będzie, czy będzie widać, jak troszkę powiększę, o. Widzicie, jak chodzi. Ja jeszcze tutaj jakieś powiększenie jest, o. Właśnie, i tu jest, to jest pierwszy problem. Nie wiem tutaj jak, czy tu jakaś tulejka jest stalowa. Nie wiem, czy to jest tulejka uszkodzona, zużyta, czy trzpień tego Jinxa jest uszkodzony i wyrobiony, tego nie wiem. No ale tam na górze jeszcze jest też luz drugi, bo tutaj mam, o, tutaj jest ten luz, ale jak docisnę dalej, to mi, o, jak się przyglądniecie, o, chodzi cała dźwignia.
Tam jest takie jakby jabłko, na to mówią, czy no to jest taka kulka plastikowa i w niej dźwignia biegów się przekręca, przechyla, przepraszam, i jest takie miseczki plastikowe dwie i podkładka gumowa. Ja tą podkładkę kupiłem nową, udało mi się kupić, no Allegro była, po numerze oczywiście, bo nikt nie pisał, że to jest do Lancii Libry, te Libry, przepraszam, Prismy, yy, ale po numerze znalazłem to, kupiłem identyczne, bo moja była już cała popękana ta guma. Założyłem tą gumę nową, ale mimo wszystko, mimo że założyłem gumę nową, to luz dalej pozostał, więc muszę to jeszcze raz rozebrać, muszę to wyjąć i zobaczyć to jabłko, jak tam wygląda, bo mam taką dźwignię jeszcze jedną, tylko o, że tak powiem, z nowszej wersji, bo u mnie tutaj wszystko jest pod samochodem, a w późniejszych modelach tutaj nie było już żadnych dźwigni, nic, tylko wszystko było we wnętrzu. I że tak wezmę lampkę, nad przekładnią kierowniczą był otwór z takim uszczelniaczem i wychodziły tutaj dźwignie od razu do skrzyni biegów. I to były właśnie skrzynie biegów, one tam są opisane jako nowe skrzynie biegów z wyprowadzeniem od góry. No a ta skrzynia, jak widzicie, ma wyprowadzenie od dołu, czyli na samym dole, a nowsze już mają tam od góry, więc i wyjście jest z kabiny bezpośrednio, także cały ten mechanizm jest w tunelu i jemu się nic nie dzieje. A tutaj niestety jest w podwoziu i podczas jazdy i woda, piach, kurz, wszystko tutaj się włazi w dziury i no i dlatego to się trochę rozsypało. Zresztą ta guma, o, która chroni to jabłko, tutaj palcem pokażę, o, to też jest przeze mnie posklejana, bo ona była, zresztą może będzie, jak się przyglądniecie, to będzie widać, ponieważ ona była w, no, w paru kawałkach. Nie mogłem jej oczywiście kupić, więc skleiłem starą. Na razie została stara. Yy, znalazłem teraz, po numerze szukałem. Jest niby taka guma teraz na eBayu, ale jest trochę inna, bo ona nie kończy się tak jak tutaj, o, no, cyk, gdzieś w tym miejscu, tylko ona jest długa i ma oczko aż, które osłania ten element, czyli ta tulejka z tym trzpieniem też będzie ochroniona, żeby nie wchodził tutaj pył, kurz, błoto, woda i tak dalej, i tak dalej. Także będę musiał tą gumę też kupić. Ona ma otwór tylko z jednej strony z boku, czyli jakoś trzeba będzie to potem nałożyć.
Ale zobaczę, czy będzie pasować. No ale to nic, nawet jakby co to zawsze można troszkę obciąć, ale to będzie dalej całe osłonięte. Bo tutaj też są gumki. No tutaj jest jedna gumka i tutaj jest na końcu druga gumka. I tutaj jest, tu jest, tu jest ok, tu jest zasłonięte. Ja tu też nałożyłem troszkę smaru, żeby to było osłonięte i szczelne wodą, szczelne, bo woda robi największe gówno. Koroduje wszystko zaraz i luzy powstają. Więc będę to musiał rozebrać całe z powrotem i nie wiem, czy ta osłona chyba też będzie musiała być zdemontowana, termi-, termiczna. No i zobaczę właśnie ten, ten element, jak to wygląda. Na górze będę chciał y, do, dodać tam z tego drugiego zestawu tulejkę i wtedy zobaczę, czy jak dam dwie te miseczki, to czy ten luz się skasuje. Bo ta kulka na tym, to, to jabłko, czy ta kulka, no ona też jest troszeczkę wypiłowana już, bo wiadomo, nikt tego nigdy nie smarował. Jak rozebrałem, to wszystko było suche, więc no, wajchowanie biegami, a to wszystko było puste, su-, a czy puste, suche w pyle, no to, to, to on tworzywo się ścierało szybciej, aby było w smarze, to by to ładniej pracowało, no ale no jest jak jest. Także no przodu na razie nie ruszałem jeszcze, bo tak jak mówiłem, alternator mam do wyjęcia i do przekładki mam mostek. Muszę kupić mostek nowy, bo według mnie nie może tak być, żeby takie napięcie było niskie ładowania, jak jest wszystko w porządku. Także alternator do demontażu, rozrząd muszę zrzucić, bo tak jak mówiłem, tutaj zresztą widać, jak się przypatrzy, że koło pasowe jest w porządku, nie ma tam śladów na nim żadnych, że coś tam się leje, więc to pewnie będzie ten simmering na wałku pośrednim. Także tak to wygląda. Coś tu miałem jeszcze mówić, tyle. A, właśnie, niby, niby teraz jest ok. Powiem wam szczerze, że parę dni temu wszedłem tu do kanału. No i opadły mi ręce, bo w tym miejscu wisiała kropla płynu znowu. Jak pamiętacie, z chłodnicą, z chłodnicami miałem przeboje, nie mogłem kupić. Kup-, to jest trzecia chłodnica używana. Tylko już, now, to już, już nowszy producent, bo tutaj jeszcze przed myciem był Behr napisany i to było, był chyba dwa tysiące ósmy rok, więc ta chłodnica jest dużo nowsza. Więc te gumki tutaj w rogu, co się sypią, no to powinny być dobre. No a tutaj kropla, kropla płynu była. No i zacząłem drążyć temat. Jak się przyglądniecie w pod-, przyglądniecie w podstawie, to jest, widzicie, mokra. No i tak patrząc do góry, zobaczyłem, że na samej górze, tak, będzie widać na pewno, o tam jest Nie złap, nie złapię tego. Nie złapię, nie mam jak. Chyba że teraz. O, o tam. Yy, odpowietrznik tam jest oczywiście. I z niego wisiała kropla. I z niego właśnie się sączyło leciuteńko. I spływało. Po chłodnicy to jest mokre cały czas, bo no niestety płyn jest taki, że on nie, nie, nie wyparuje jak woda, tylko będzie tak kisł. Tak siedział w tych dziurach wszystkich, więc no pewnie trzeba trochę go albo spłukać wodą, albo rozjeździć po prostu i tyle. No i wyszedłem na górę i dokręciłem odpowietrznik jakąś jedną czwartą, może jedną drugą obrotu, także sporo. Więc no ale na razie nic się nie dzieje, od niego też nie widzę teraz, bo nie byłem tu parę dni też w kanale. Więc myślę, że może to był tylko kwestia tego, że odpowietrznik był niedokręcony do końca i, i dlatego taki myk był. No dobra. To na razie tyle. Yy, nie wiem, gdzie jest linka od ręcznego, bo linkę kupiłem. Jedzie już parę dni, tylko yy, opcja przesyłki jest yy, w tym, w tym przedmiocie bez moni- możliwości monitorowania, śledzenia przesyłki, gdzie ona jest. Więc wiem, że jest wysłana. Gdzie jest? Nie mam pojęcia, czy będzie może w przyszłym tygodniu, może za dwa tygodnie, nie wiem. Bo to z Włoch bodajże jedzie. Ale jakbym miał linkę, to bym walczył z tą linką, no bo tutaj mu jest no, przesrane. Nie ma od środka żadnego otworu, tylko jest y, wszystko przykryte. No, widać, to jest tapicerka, wygłuszenie i na tym jest tunel już od razu, więc trzeba było wszystko roz, rozpruwać. No ja to tak delikatnie, że tak powiem, podginałem i wyjąłem, no ale teraz trzeba tym wrócić. Tam jest druga jeszcze linka krótka, która ciągnie takie strzemiączko i to strzemiączko dopiero ciągnie linkę. No i żeby to teraz tam pod tym panelem, tunelem włożyć to strzemiączko z tym prętem, z tym, z tą linką krótką, no to naprawdę powiem wam, że będzie problem, bo tam jedną ręką tylko da się robić, a wyciągnąć to zawsze jest lepiej niż, niż włożyć potem, więc... Ale nic, jakbym miał linkę zamontowaną, to już bym mógł sobie wrzucić zbiornik paliwa, a już potem i belkę. Tylko belkę, żeby wrzucić, to muszę mieć ją założoną z wahaczami, znaczy z śrubami, bo jak założę samą belkę, to zbiornik będzie i nie będę mógł włożyć śrub. Więc belkę musiał, będę musiał zakładać z śrubami tymi środkowymi już. Także no na razie tyle. No i tyle, no bo co? Trzeba działać dalej. I to wszystko, powolutku. Tylko strasznie mi palenie ucieka <laughs> szybko, że tak powiem. No ale no nic, trudno. Trzeba będzie coś dokupić. To się dokupi i, i będę w kozie palił dalej, bo tak to się moment robi chłodny. Jak koza zgaśnie, to momentalnie e, momentalnie Robi się tu zimno, no ale niestety to garaże na zadupiu są, więc jakby to był gdzieś w garaż pewnie w domu, byłoby inaczej, a tu niestety i to jest na takim dosyć, tu jest zawsze zimniej niż, niż gdzie indziej, więc, więc no niestety. Dobra, nie zanudzam, już nie trąbię, głupot. Trzymajcie się. No i korektor niby jest zrobiony, skręcony już. Yy, nasmarowałem już te trzpienie. O, o, o. Tutaj tego prysnąłem troszkę tutaj yy, olejem. To jest olej, jak to się nazywało? A, tak, silikonowy, żeby to ładnie, lekko chodziło. Nie chcę tam smaru wkładać, żeby ten kanałek potem nie zarósł jakoś. Także to jest olejem wszystko zmoczone. Wszystko zostało ocynkowane. Te trzpienie teraz e, ładnie e, się wyciągają, bo one są teraz schowane, bo sprężyny chowają, ale ciśnienie płynu je wypycha. Także tu już jest ok. Zapryskałem, żeby ta guma też, bo ona coś cały czas taka by wilgotna była. Nie wiem, czy coś wychodzi z niej dalej, ten syf, co przedtem był. Nie wiem, w każdym razie zapsikałem to ładnie. Także gumkę zaraz założę. Gumka troszkę jest luźna tutaj, bo już no niestety starość. Więc y, może zobaczę, jak coś, jak to będzie wyglądać, to może jakąś opaskę taką założę, żeby nie rzucała się w oczy, a żeby to uszczelniło, żeby tu się woda mimo wszystko nie dostawała, bo tutaj na trzpieniu y, jest ładnie, sztywno, a tutaj na korektorze jest, jest już nie bardzo. Także to już mam zrobione, to jakieś numery, nie wiem, czy one w ogóle coś powiedzą, te, te numery, bo mi tam nic nie, nie powiedziały w Google. Tu jest drugi jakiś napis. Także jak mówię, no korektor już poskładany. A czy będzie działać? A czy działać będzie? Tak, działać będzie, tylko czy nie będzie miał wycieku, bo niestety uszczelnień do tego nie ma. Jedynie co to tutaj z tych dwóch e, trzpieni może czasami zacząć się sączyć, ale te gumki, które to uszczelniają, oglądałem pod, pod lupą niby i nie było widać, bo jak jest jakaś korozja czy coś, to zaraz jest taki jakby w gumie jest odgniecione, czy ona jest taka e, powciskana, od, e, po, czy porysowana. Tutaj nic takiego nie było, e, bo te trzpienie nie chodziły już za bardzo, a one się wsuwają w drugą stronę, więc tym, tym świeżym bardziej e, się wysuwało, bo jakby wchodziło z, tym, z tą rdzą do środka, no to wiadomo, że, że byłoby kiepsko, bo wtedy ta rdza by rysowała, a tu jest tak jak widać, jest uszczelnienie w tym miejscu, to tłoczek wychodzi, więc Po gumie ślizga się tłoczek, który jest wewnątrz z płynem, więc nie powinno go tam niby nic rysować. Wyglądały gumki w miarę ładnie, więc mówię, poskładany i będzie. Mówiłem na wcześniejszym nagraniu, czy tam jednym, czy dwóch, nie wiem, już nie pamiętam, <clears throat> że będę malował na czarno. To nawet wtedy chyba skrobałem na filmie farbę. No i tak sobie przemyślałem i na obecną chwilę nie będę go malował, ponieważ no na pewno będę go tutaj przecież i odpowietrzał troszkę, żeby mi się tutaj płyn też przelał. A jaką farbę normalną tu położę, to płyn hamulcowy zaraz rozpuści, zaraz to się gówno zrobi z tego brzydkie, pofałduje i, i będzie to wyglądało brzydko bardzo. No i od nowa potem trzeba było ciapać farbą, a to, a to już efekt jest paskudny. A ocynkowany jest, nie będzie korodował, więc yy, zostaje na razie tak jak jest. Na razie i pewnie już na zawsze, bo wszystkie, jakie tam jak wpiszę numer, to wszystkie yy, korektory tam dostępne na eBayu czy coś są ocynkowane. Tylko jeden gdzieś kiedyś widziałem, pomalowany na czarno w sprzedaży, ale on był w pudełku bodajże chyba Fiata właśnie. Także tak jakby yy, Fiat, yy, Fiat to Lancia oczywiście, Fiat wkładał malowane, a zamienniki czy coś takiego są ocynkowane i nie, nie są pokryte żadną farbą. Więc mówię, ten zostaje tak jak jest. Nie będę tutaj nakładał farby, bo to wszystko po prostu zejdzie. Nie ma, nie ma sensu. A tak wygląda moim zdaniem ładnie, estetycznie się prezentuje, więc i myślę, że wycieków nie będzie. Te trzpienie przed włożeniem też posmarowałem. Od środka wkładałem, to posmarowałem te trzpienie, więc one nie będą już na sucho tu chodzić. Jest troszkę smaru, więc nawet jakby tam jakaś wilgoć weszła, no to jest smar, bo przedtem to był czysty metal, więc nie będzie to tak łatwo chciało korodować. Także to jest gotowe, robimy dalej.